Dobiega do końca tegoroczny cykl refleksji nad filokalią, czyli szerzej nad tradycją duchową Wschodu i tego, jakby co możemy odnaleźć tam dla, dla naszego życia duchowego i jakie możemy czerpać tamtąd inspiracje. I dziś chciałbym, żebyśmy skupili się na postaci świętego Grzegorza z Nyssy i tego, jak on przedstawia życie duchowe. I tu trzeba na początku podkreślić, że życie duchowe nie jest czymś, co jest zarezerwowane tylko dla wybranych, tylko po prostu życie duchowe to jest życie chrześcijańskie. Jeżeli jesteśmy chrześcijanami, to znaczy, że jakaś forma życia duchowego w nas być musi, więc zawsze, kiedy będę używał sformułowania życie duchowe, to właśnie podkreślam, nie znaczy to jakiś szczególny, mistyczny wysiłek, ale po prostu autentyczne życie chrześcijańskie. Sam święty Grzegorz był jednym z ojców kapadockich, wielkim teologiem czwartego wieku, który bronił ze szczególną mocą prawdy o bóstwie Chrystusa przeciwko Arianom i stąd też przez potomnych został później nazwany filarem ortodoksji, czyli filarem, fundamentem prawdziwej wiary. I kiedy patrzymy globalnie na to, jak święty Grzegorz przedstawia życie duchowe, to możemy wyróżnić cztery elementy. Po pierwsze, punktem wyjścia jest nieskończoność Boga. To, że Bóg pozostaje zawsze Bogiem ukrytym. Drugi element to jest element szczególnie bliski duchowości benedyktyńskiej w tym sensie, to jest element sakramentalny. Znaczy życie duchowe wypływa, opiera się i karmi się właśnie tą logiką sakramentu, dynamiką sakramentu. Trzecia rzecz to jest kwestia wolności, to znaczy wolność, która jest odpowiedzią człowieka na Boży dar i na jego łaskę. I wreszcie czwarty element to jest jakby samo sedno życia duchowego, czyli jedność duszy z oblubieńcem, jedność duszy z Bogiem. I te cztery elementy tutaj postaram się jakoś pokrótce przedstawić. Świętego Grzegorza z Nyssy możemy ogólnie określić mianem nauczyciela Bożej Nieskończoności i przez wielu uważany jest on za inicjatora tak zwanego negatywnego nurtu teologii. Negatywnego w sensie takim, że właśnie podkreśla on z wielką mocą nieograniczoność Boga, tak? Jedność z Bogiem możemy osiągnąć bardziej poprzez wiarę i miłość niż przez filozoficzne, ściśle rozumowe i intelektualne rozważania. I w tym kryje się paradoks, który potem też będzie wybrzmiewał z wielką mocą w tradycji duchowości karmelitańskiej, że ta noc niepoznania, noc niepoznania intelektualnego tak naprawdę staje się światłem, staje się tą przestrzenią, w której dusza i człowiek może spotkać się z samym Bogiem. Zatem każdy z nas musi zrozumieć tę niezrozumiałość Pana Boga, tak? E, który wymyka się naszym kategoriom i pojęciom. I święty Grzegorz w swoich pismach używa tutaj bardzo wymownego obrazu. E, to jest fragment z Księgi Wyjścia, kiedy Mojżesz wchodzi na górę Sy- Synaj. Księga, Księga Wyjścia pisze: Mojżesz szedł w ciemną chmurę, w której był Bóg. Na tej podstawie Grzegorz pisze: kto chce wejść w kontakt z Bogiem, musi uwolnić się od wszystkiego, co jest pozorem i skierować siebie ku temu, co niewidzialne. Uwierzyć, że tam, gdzie rozum nie sięga, istnieje Bóg. To jest taka piękna, bardzo głęboka intuicja świętego Grzegorza, tej właśnie nocy intelektu, nocy zmysłów, która paradoksalnie staje się światłem spotkania. I też jakby kiedy wejdziemy jakoś głębiej w tę logikę Grzegorza, to widzimy, że właśnie tutaj znajdują się źródła duchowości świętej Teresy Wielkiej i Jana od Krzyża. Też pokazuje, jak wschód i zachód wzajemnie się inspirują, jak te dwie tradycje, choć historycznie podzielone, jednak wspólnie wyrażają te same intuicje. To właśnie w tej teologii negatywnej Grzegorza znajduje się źródło wielkiej tradycji karmelitańskiej. Nie możemy tylko zatrzymać się na tym negatywnym aspekcie teologii Grzegorza. Znaczy nie możemy zatrzymać się tylko na tym, że Bóg jest niepoznawalny, nie zgłębimy go rozumem i koniec. Jakby to, to byłoby jakimś zamknięciem nas w jakimś takim stanie depresji, zniechęcenia. To, jak Grzegorz odpowiada na tę swoją doktrynę, e, używa tutaj sformułowania, że w życiu duchowym obowiązuje zasada nieustającego postępu. To znaczy, że chrześcijańska doskonałość to nie jest jakaś bierna, statyczna wizja. To nie jest czekanie z założonymi rękami, tylko właśnie fakt, że Bóg jest niepoznawalny, znaczy, że każdego dnia możemy doświadczać Go w inny sposób. Każdego dnia, w każdej chwili jakby odkrywamy nowe bogactwo Jego obecności w naszym życiu. I to jest gdzieś taki, taki piękny duet teologiczny. Z jednej strony Bóg jest niepoznawalny, ale Grzegorz mówi nam, nie zniechęcaj się. To nie znaczy, że nie będziesz w stanie Go spotkać, ani się z Nim zjednoczyć. Tak, On jest niepoznawalny, ale dzięki temu musisz sobie zdać sprawę, że każdego dnia możesz odkryć jakąś cząstkę Jego obecności, jakąś cząstkę Jego samego w twoim życiu. I to jest też właśnie Ta doktryna nadaje takiego swoistego dynamizmu, że to nie jest tylko czekanie w tej nocy zmysłów i nocy intelektu, tylko to jest coś, co staje się takim aktywnym poszukiwaniem, pełnym nadziei, że każdego dnia, gdy tylko na to jesteśmy gotowi, Bóg może odsłonić nam jakiś fragment siebie, właśnie jakiś element swojej obecności i swojej dobroci. I co więcej, Grzegorz podkreśla, że Bóg jest nieskończony także w tym sensie, że cała wieczność nie wystarczy, abyśmy dotarli do końca. Więc to jest piękna obietnica, że tak naprawdę w wieczności, kiedy w nadziei dotrzemy tam, nie będziemy się nudzić, tak? Że jakby ten Bóg będzie zawsze kimś większym, kimś, kimś o krok, o krok przed nami. Pisze Grzegorz w ten sposób. Zadziwienie to jedyne imię, które w rzeczywistości pasuje do Boga. Bardzo piękna myśl, tak? Że właśnie wobec tej niepoznawalności Boga na poziomie rozumowym, wobec tego faktu, że my każdego dnia możemy spotkać się z Nim w nowy sposób, to właśnie tym najbardziej właściwym imieniem Boga jest zadziwienie. Bardzo piękna taka duchowa intuicja. To jest ten pierwszy element, czyli element nieskończoności Boga i jednocześnie nieustannego postępu z naszej strony. Drugi fundament duchowości według Grzegorza opiera się na sakramentach. To znaczy życie duchowe nie jest niczym innym jak konkretyzacją tego, co stało się już w nas symbolicznie w sakramencie chrztu. To znaczy w sakramencie chrztu każdy z nas został zjednoczony z Chrystusem, to znaczy został z Nim współukrzyżowany, pogrzebany i wskrzeszony do nowego życia. W chrzcie zdjęliśmy z siebie starego człowieka, czyli to, co wiąże się z grzechem, namiętnością yy, i przywdzialiśmy nową tunikę. Jak pisze Grzegorz, nową, lśniącą tunikę zmartwychwstałego. I tu musimy sobie zdać sprawę, że nie możemy doświadczyć zmartwychwstania bez uprzedniego współukrzyżowania z Nim, tak? To znaczy nie możesz zostać wskrzeszony, jeżeli wcześniej nie umarłeś. I tutaj dotykamy znowu podwójnego aspektu nauki Grzegorza o życiu chrześcijańskim i duchowym. Mamy tu aspekt negatywny i pozytywny. Aspekt negatywny wiąże się właśnie z jakąś pracą nad sobą, wyrzeczeniem, ascezą, ofiarą, nawróceniem, tak? Jakby próbą odrzucenia tego, co zostało w nas jeszcze z grzechu, z tego starego człowieka. A z drugiej strony jest element pozytywny, czyli właśnie to ożywienie, to odkrywanie nowego życia, kosztowanie smaku obecności Boga w naszym życiu. I tutaj jakby z pomocą przychodzi nam trochę obraz czy symbolika Ducha Świętego, symbol ognia i wody, bo właśnie Ogień i woda mają w sobie te dwa aspekty, negatywny i pozytywny. Ogień ducha wypala w nas to, co jest w nas ze starego człowieka, to, co jest gdzieś w nas grzeszne i słabe, to jest ten aspekt negatywny. Ale z drugiej strony ten sam ogień pozwala nam, trochę jak właśnie ofiara, wznieść się w naszej duszy ku Bogu. Podobnie woda. Woda obmywa nas z grzechu, oczyszcza nas ze starego brudu, ale jednocześnie jest tą wodą, która zrasza nas, abyśmy mogli wzrastać i stawać się nowym stworzeniem. Trzeci element, o którym mówiłem, to jest element wolności. I w tym aspekcie Grzegorz, myślę, znacząco przekroczył, przewyższył swoją epokę. My dziś oczywiście o wolności dużo mówimy. Tak naprawdę ta wolność propagowana gdzieś wokół nas w istocie jest parawolnością, czy jakąś parodią wolności. Natomiast Grzegorz tutaj podjął bardzo dojrzałą, bardzo głęboką refleksję nad tym, czym jest wolność człowieka, czym jest jego wolny wybór. Grzegorz podkreśla, że bez wolnego wyboru człowieka siła łaski, siła Bożego daru nie może działać. Także konieczne jest współdziałanie Bożej łaski i, i, i wolności. To jest też jakby element, który potem wybrzmi teologii chociażby świętego Tomasza z Akwinu. E, znowu widzimy jakby te pomosty między wschodem a zachodem, prawda? Pomimo historycznego podziału. Grzegorz pisze tak, to są takie dość mocne słowa. Narodziny nowego człowieka dokonują się poprzez wolny wybór i w pewnym sensie jesteśmy rodzicami samych siebie. Dość odważne stwierdzenie, prawda? W sensie jakby to my decydujemy w naszej wolności, czy odpowiadamy na Boży dar, czy odpowiadamy na tę łaskę, którą jesteśmy obdarzeni, czy też nie. Więc jakby mówiąc jakby tak z punktu widzenia sportowego, piłka jest po naszej stronie, tak? Jakby my decydujemy, jakby my tworzymy siebie, tak? Odpowiadając na Boże wezwanie lub też nie. I tutaj Grzegorz używa bardzo sugestywnego obrazu, yy, używa obrazu położnej przy porodzie. Właśnie ta wolność, jeżeli jest w nas odpowiedzią na Boży dar, to jest właśnie taką położną, która pozwala rodzić się nam na nowo, rodzić się nam jako rzeczywiście wolne dzieci Boże i prawdziwi uczniowie i naśladowcy Jezusa. Zatem wolność ma w nas strzec Boże dary, ma strzec łaskę, której Bóg nam udzielił. I tutaj znowu nie chodzi o bierne strzeżenie tej łaski, tylko to strzeżenie ma być jednocześnie rozwijaniem tego daru, którego, który Bóg nam udzielił. Tu nie chodzi o takie strzeżenie jak sługa z przypowieści o talentach, który wziął ten talent i ukrył w ziemi, tak? To chodzi o strzeżenie, które jest jednocześnie pomnażaniem, jest ochroną Bożego daru, pozytywną odpowiedzią, który pozwala nam ciągle właśnie wzrastać. I wreszcie czwarty element, kiedy spojrzymy na naukę Grzegorza o życiu duchowym, to jakby takim ogólnym obrazem, ogólnym, ogólną metaforą, którą tutaj możemy sobie przedstawić, to jest metafora powrotu do domu. I Grzegorz uważa, że życie duchowe jest pokonaniem odwrotnej drogi, którą kiedyś według opisu biblijnego pokonał Adam. O ile Adam, będąc w harmonii jedności z Bogiem w raju, został później w wyniku swojej słabości wygnany, o tyle dziś my, jako uczniowie Chrystusa, musimy pokonać drogę odwrotną, czyli wrócić do raju, czyli wrócić do jedności i do harmonii z Bogiem. I żeby tego dokonać, no to oczywiście konieczny jest wysiłek ascetyczny, konieczna jest praca nad sobą, jakaś świadomość e, nawrócenia. Tu znowu już e, myślę, że uchwycili Państwo, że Grzegorz bardzo lubi używać języka symbolicznego, także tutaj pojawia się taki symbol, to jest symbol owocu granatu. Granat, jak wiemy, z zewnątrz jest bardzo kwaśny, kwaśno-gorzki powiedzmy. Natomiast w środku, kiedy się go otworzy, skrywa bardzo smaczne i słodkie owoce. I podobnie jest właśnie z ascezą chrześcijańską, że ona no, ma swój aspekt wyrzeczenia, tak? Że to nie jest coś, co nam przychodzi łatwo, kiedy codziennie pewnie konfrontujemy się z naszą słabością, grzechem, z tym, że upadamy, że nam się nie chce, że nie rozumiemy. Ale ten wysiłek warto podjąć po to, żeby gdzieś dotrzeć do wnętrza, do tego słodkiego wnętrza, kiedy dzięki naszej współpracy z Bożym darem możemy kosztować, smakować tej obecności, która jawi się nam codziennie nowa, która jakby, której doświadczamy codziennie na nowy sposób. I ta droga powrotu do raju, droga powrotu do jedności z Bogiem przebiega przez trzy wielkie etapy. Tutaj Grzegorz nawiązuje do jakby do, do fundamentu teologii wschodniej, czyli do Orygenesa, który też takie trzy etapy wyróżnił. To są trzy ścieżki. Etap oczyszczający, etap oświecający i wreszcie etap zjednoczenia. I to ciekawe, znowu wracamy do pomostów między wschodem a zachodem. Te same trzy etapy znajdujemy w pismach Jana od Krzyża. Zatem ten pierwszy element oczyszczający, tutaj symbolem tego etapu jest Mojżesz, który wycofuje się na pustynię po zabiciu Egipcjanina. Pamiętamy tę historię, kiedy musi uciekać w obawie o swoje życie, więc spędza czas na pustyni i zostaje doprowadzony do wizji krzewu gorejącego. I to jest element oczyszczenia, kiedy Mojżesz odkrywa prawdę, odkrywa prawdę o Bogu i poprzez to wyrzeka się swoich namiętności, tego, co prowadzi do grzechu. Drugi element to jest droga oświecenia. Tutaj symbolem tego etapu jest wędrówka przez pustynię. Podczas tej wędrówki mamy znowu dwa aspekty, negatywny i pozytywny. Negatywny to znaczy widzimy, że to, co nas otacza, świat zmysłowy, jest marnością, jest czymś przemijającym, jest czymś właśnie, do czego nie możemy przywiązywać zbyt wielkiej uwagi. I z tym etapem negatywnym wiąże się też element pozytywny. Znaczy my odkrywamy przemijalność świata, ale jakby nie zatrzymujemy się na tym, nie pozostajemy w jakimś poczuciu bezsensu, tylko idziemy o krok dalej, że dzięki temu odkryciu dostrzegamy prawdziwą wartość, dostrzegamy prawdziwe piękno i prawdziwe dobro, którym jest sam Bóg. Więc aspekt negatywny, przemijalność świata i pozytywny, że tym pewnym fundamentem, na którym warto i można budować swoje życie, jest, jest sam Bóg. I wreszcie trzecia droga, która jest celem, metą wszelkiego duchowego wysiłku, to jest droga zjednoczenia z Bogiem. Jak mówiliśmy, dusza spotyka Boga w tej ciemności wiary, która potem staje się światłem. Tak? Bóg nie objawia się wprost, ale znowu, jak to czytamy w Księdze Wyjścia, podchodzi bliżej, tak? Daje się poznać jako osoba, to znaczy jako obecność, objawia swoją bliskość. I właśnie w tej idei nocy zmysłów i nocy intelektu tkwi cała dynamika duchowości i cała dynamika chrześcijaństwa, że właśnie w tym naszym niepoznaniu, w jakimś takim naszym może zagubieniu, to jest właśnie ten moment, kiedy Pana Boga można szczególnie doświadczyć, kiedy można doświadczyć Jego bliskości. W tym osobistym kontakcie pomiędzy moim ja a Ty Boga, który następuje w intymnej przestrzeni serca, poza wszelkim pojęciem, kategorią yy, czy jakimś uczuciem. Taka jest zatem synteza nauki, duży skrót nauki świętego Grzegorza o, o życiu duchowym, o chrześcijaństwie.
Znaczy doświadczać, posiadać i przekraczać, tak? To przede wszystkim doświadczenie tej nocy pozwala nam spotkać się z Bogiem. Tak naprawdę droga wiary, tak jak ją odczytujemy w pismach Grzegorza, może wyrażać się w trzech słowach. Dalej, bardziej, głębiej. By to jest cała ta dynamika doktryny Grzegorza, która właśnie nie jest tylko teorią, ale jest zaproszeniem dla nas, żeby stało się to praktyką, tak? To jest jakby ciągła świadomość, że Bóg jest to krok przed nami, że my też możemy się ciągle rozwijać, coraz bardziej być z Nim, tak? Odkrywać nowe aspekty naszego bycia chrześcijanami, naszego bycia uczniami Jezusa, tak? Bardziej, głębiej i dalej. Więc niech święty Grzegorz tę naszą wędrówkę inspiruje. No właśnie, wędrówkę. I to nie przez przypadek, już od początku chrześcijaństwo nazwane było drogą. Kiedy czytamy akta męczenników, to chrześcijanie są określani zwolennikami tej drogi. Właśnie chrześcijaństwo nie jest religią, nie jest zbiorem wierzeń, nie jest ideologią, ale jest drogą. A jeżeli jest drogą, to oznacza, że wymaga od nas wysiłku. Jeżeli jest drogą, to oznacza, że ma swój konkretny cel, na którym my musimy być skupieni. No jeżeli jest drogą, to znaczy, że nie możemy iść gdzieś własnymi szlakami, tylko musimy podążać właśnie tą trasą, którą ktoś już wytyczył. A tym kimś jest oczywiście nasz Mistrz Jezus Chrystus, jedyny pewny przewodnik. I jakby piękną sprawą w tej naszej drodze, jakkolwiek ona byłaby trudna dla nas, doświadczamy tego, jest to, że, że jakby znowu codziennie możemy jakoś zaczerpnąć nowego dynamizmu z tej naszej drogi. Tutaj taką ilustracją do tego może być epilog Ewangelii według świętego Jana, gdzie święty Jan pisze: jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by trzeba napisać. Także to jest tak, Pana Boga, chrześcijaństwa nie da się zamknąć w szafie, nie da się go posiąść raz na zawsze. To jest jakby właśnie ten dynamizm, który musi być nasze życie duchowe każdego dnia oży- ożywiane. I wreszcie ten, ten sakramentalny charakter tego życia, tak? Sakramentalny w tym sensie, że musimy każdego dnia przetłumaczyć nasz chrzest na język codziennego życia. Znaczy potwierdzić nas, nasz chrzest, nasze należenie do Chrystusa poprzez nasze konkretne wybory, nawet te najprostsze, każdego dnia. Właśnie Z tą świadomością, że to nasze wszczepienie w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa to jakby nie jest coś, co tkwi w przeszłości. Tak naprawdę, jak dobrze wiemy, każdy z nas doświadcza takiej małej paschy, tak? Każdego dnia. My wstajemy, upadamy, więc ta tajemnica śmierci i zmartwychwstania jest obecna w naszym życiu, w naszym życiu duchowym. Także ta mała pascha, którą przychodzimy z Chrystusem, to jest tak naprawdę doświadczenie naszego życia w Jego codzienności. No właśnie, tutaj znowu niech przykładem będzie Mojżesz, który szedł przez pustynię, aby doświadczyć obecności Boga, kiedy właśnie noc stała się dla niego światłem, a słowa nie były już potrzebne, tak? Mojżesz jakby nalegał, kim ty jesteś, Boże, jakie jest twoje imię, tak? Jestem, który jestem, to ci musi wystarczyć. Yy, jakby ta noc to jest odkrycie tego, że nie muszę wiedzieć, nie muszę być świadom niczego więcej, jak tego, że Bóg jest przy mnie. Jakby nie może być lepszej nowiny dla człowieka, że Bóg nie jest, że człowiek nie jest sam, że jest przy nim ktoś wielki, nieograniczony, wszechmogący, że jest przy nim sam Bóg. I to właśnie dzięki temu, dzięki temu zapewnieniu o tej obecności i bliskości, noc wiary, noc zmysłów, nasze dramaty, problemy mogą stać się światłem, bo nie jesteśmy zostawieni sami sobie. Jest przy nas ktoś, kto nas kocha, ktoś, kto jest wszechpotężny. Także to jest taka zachęta dla nas, żebyśmy jakby żyli tą jakby wystarczalnością obecności Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Jakby więcej nie możemy oczekiwać. Bóg w swoim Synu powiedział wszystko. W tajemnicy śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, której my jesteśmy uczestnikami, jakby wszystko się wyraża. Jakby wszystkie nasze wątpliwości i pytania znajdują naszą odpowiedź. Oczywiście nie jest nam łatwo ciągle każdego dnia tę odpowiedź znaleźć, ale jednak ta nadzieja powinna gdzieś nam towarzyszyć i nasze życie, nasze życie ożywiać. Niech zatem święty Grzegorz nas wspiera, będzie naszym przewodnikiem w tym właśnie odkrywaniu Bożej nieskończoności, w tym naszym ciągłym rozwoju, w tym codziennym kroczeniu za Bogiem. Niech nasza wolność będzie prawdziwą strażniczką Bożych darów. No i właśnie niech nasze życie duchowe dąży do tej jedności z Bogiem, kiedy ukrzyżowany Chrystus, zmartwychwstały Chrystus staje się jedyną odpowiedzią, jedyną pewną odpowiedzią na wszystkie nasze rozterki, pytania i wtedy jakby nie trzeba już o nic pytać.